Dosyć tego złodziejstwa. Ludzie, musimy coś zrobić, musimy coś postanowić, no.
Wszystkie pieniądze z kasy zabrali, najdroższą wódkę. A czego nie zabrali, to zdemolowali.
Włamywacz u nas we wsi?
Boże, ja wiedziałam, że
Kto by to pomyślał?
No to te choinki się urwały, to trzecie włamanie było.
tak będzie.
Jak to trzecie? Natalia, chowaj ten telefon. Pani Baniakowa, policję trzeba wezwać.
Od początku chciałam.
W dupę z policją, nic nie pomogą. Staszek nas tym razem nie powstrzyma.
Staszek, a co on ma do tego? Chodził razem ze mną do szkoły, to porządny człowiek. Ręczę za niego.
Włamywacza u siebie trzyma.
Idziemy po niego. Czas pogonić tego przybłędę.
Wstrzymajmy się! Wezwijmy policję, niech to ona się tym zajmie. To jej rola. To naprawdę jest porządny człowiek. Biedny, ale nie złodziej.
Daj spokój, policja nie pomogła, robimy, ludzie, chodźcie się zbieramy do kupy, idziemy, idziemy, tak,
Dokładnie, idziemy po niego. Koniec! Załatwimy go.
Wstrzymajcie się, naprawdę!
nie, idziemy, idziemy, chodźcie ludzie.
Pieniądze, idziemy.
Dobra, dosyć tego.
Idziemy po niego.
Załatwimy go.
Pewnie, gnoja.
Koniec.